Hej, hej!
Hej.
Witam Was bardzo gorąco w kolejnym miksie, który, no jakby nie patrzeć, no zafundował Michu. W pierwszym odcinku we wczorajszym wpadły fajne wygrane. No praktycznie cały miks się prawie że zwrócił, nie? A dzisiaj, Michu, co przygotowałeś? No podobnie jak wczoraj, nie?
No tak, dziś mam podobny zestaw. Też mamy linię, Paradiso, ekstra linię. Tym razem wziąłem ekstremalne siedem. No i oczywiście mamy grubą rybę w postaci Giga siedem.
A ja Wam tylko powiem, a powiem już, Michu, nie?
No powiedz, powiedz.
Miała być niespodzianka, ale Wam powiem, zobaczcie, co dorwałam. No może zbliżenie. Zobaczcie, bliźniaki z jednej paki na dniach wpadną. Także, kochani, do tych bliźniaczków dodamy sobie jakiś miksik i będziemy się bawić. No tym razem będą bliźniaki mini, powiedzmy, bo zawsze z tych dużych krzyżówek brałam, nie? Ale szykuje się fajna zabawa.
No dobra, to pozwolicie, że ja już wystartuję.
No bo troszkę drapanie cię czeka, jakby nie patrzeć, Michu. Na zdrówko.
Dzięki. Dobra, więc tak, mamy super linię z trójką i jedziemy. Będziemy szukać kraba i monety. Krab i moneta. Tu mamy monetę. Tu mamy kraba. Tu mamy dwa kraby. Tu mamy kraba i tu.
Wszystko.
Dobra, kolejne dwa. Rower i klapki. Rower i klapki. Mamy klapki.
Jeszcze jedne. Powyżej koło kraba.
A, faktycznie, dobra. I na dole mamy klapki.
No rowerem sobie nie pojeździłeś.
Dalej mamy księżyc i mamy czapkę. Czapka i księżyc. Mamy czapkę. Tu mamy księżyc. Tu mamy księżyc. I na dole jeszcze jeden. Kolejne dwa, czyli okulary i popcorn. I tak, na górze nic. Na środku nic. Tu dopiero mamy okulary. I na dole mamy okulary z popcornem. Sprawdzamy kolejne dwa, czyli słoń i dzwon. I tu mamy ładnie dwa słonie obok siebie, znaczy nad sobą. Tu mamy dzwon. Tu mamy dzwon. Tutaj. I tu znowu mamy dwa słonie.
Dalej kolejne dwa, czyli leżak i parasol. Mamy parasol, tu mamy kolejny. No i to by było na tyle. Więc sprawdzamy kolejne dwa, czyli łódź i biedronka. Tu mamy łódź, tu mamy biedronkę, tu mamy łódź.
Wszystko.
Dobra, kolejne dwa, czyli sakwa i lody. Sakwa, lody. Tu mamy lody i tu na dole dopiero mamy lody. Dobra, kolejne dwa, czyli tęcza i serce. Tęcza i serce. Mamy serducho. Tu mamy kolejne. Tu jeszcze jedno. No ale bez tęczy. Sprawdzamy dwa przedostatnie, czyli wiatrak i słońce. Mamy słońce, tu kolejne i to by było na tyle. Dobra, sprawdzamy ostatnie dwa, czyli kości i motyl. Kości i motyl. Mamy motyla. Tu mamy komplet.
Tulaczki masz.
A tu laczki niezdrapane. I tu mamy motyla.
Jeszcze jednego. Poniżej. Mhm.
Tak. No ale blokuje nas kwiat. Więc wychodzi na to, że mamy pusto. Tak jest. Kontrolne różne. Więc zaczynamy od pustaka. No to może teraz Paradiso z szesnastym numerem. I będziemy szukać serducha i pomarańczy. I tak, tu mamy serducho. Niżej mamy pomarańcze. A na samym dole nie ma nic, także malutko.
Nie ma nic.
No dobra, dalej mamy chmurę i mamy palmę. Na górze pusto. Na środku mamy dwie chmury, a na samym dole mamy palmę i to chyba na tyle. Więc jedziemy kolejne, czyli parasol i liść. Parasol i liść. Na górze pusto. Na środku mamy liść, a na samym dole tu mamy parasol.
No, liścia nie ma.
Dalej mamy kapelusz i mamy kostkę. I tak, tu mamy kapelusz, tu mamy kostkę. Niżej, tu mamy kostkę, tu za to mamy kapelusz. A na samym dole coś nam dorzuci?
Mm-mm.
No niestety nic. Więc jedziemy dalej. A mamy tu napój i termometr. Na górze pusto. Na środku mamy termometr i mamy napój. I na dole, w samym środku mamy termometr, u góry mamy napój. Jedziemy dalej. Motyl i kompas. Tu mamy motyla. Na środku mamy kompas.
I motyl jeszcze.
Tak, tu mamy motyla. Tu mamy kompas. A na samym dole, na samym dole mamy motyla. I to będzie na tyle. Sprawdzamy kolejne dwa, czyli flaming i tęcza. Flaming i tęcza, więc na górze pusto. Na środku mamy flaminga. Tu mamy tęczę. A na dole, a na dole mamy tęczę. Dobra, no to kolejne dwa, czyli lody i shorty. Lody i shorty. Na górze pusto, więc na środku mamy shorty razy dwa. Tu w rogu mamy lody, a na dole tu mamy lody, tu mamy lody, tu mamy lody.
I jeszcze shorty.
Tak, i tu na dole mamy shorty. Dalej mamy łódź i mamy deskę. I tak, tu mamy deskę. Niżej nie mamy nic, więc śmigamy na dół, gdzie mamy łódkę i mamy deskę. Dobra. Chyba nasze dwa ostatnie, co?
Mhm.
Rozgwiazda i torba. I tak, tu mamy torbę. Tu mamy torbę. Niżej mamy rozgwiazdę. Tu mamy torbę. No i został nam dół, w którym tu mamy torbę, tu mamy rozgwiazdę. No i co? Wychodzi na to, że mamy pusto.
Sprawdźmy. Tak jest, mamy trzy różne. Także drugi pustak.
No wczoraj to ruszyło z kopyta, nie? Pierwsze były wszystkie wygrane, nie?
No. No dobra, to mamy teraz. No ale poczekaj, zobaczymy, może tu jakieś wielkie boom będzie. Mamy ekstra linię z osiemnastką. I będziemy tu szukać balonów i słonia. Słoń i balony. No i patrz, jak ładnie się zaczyna. Dalej. Tu mamy balony. Tu mamy balony. Tu mamy komplet. Tu mamy dwa słonie i balony. Mogłyby każde tak wpadać. Kolejno mamy biedronkę i lody. Biedronka i lody. Tu mamy lody. Długo, długo nic.
Lody masz na pomarańczowej.
A faktycznie. I tu mamy lody. Zgadza się?
Jest.
Zgadza. Dobra, kolejne dwa, czyli klapki i księżyc. Klapki i księżyc. Tu mamy klapki, tu mamy księżyc. Tu mamy klapki.
Na pomarańczowej klapki.
A faktycznie. Tu mamy jeszcze klapki.
Wszystko.
I chyba wszystko. No dobra, szukamy dalej. Dzwon i ptak. Dzwon i ptak. Tu jest dzwon. Tu jest dzwon. No to podzwonili. Kolejne dwa, czyli moneta i klucz. I tak, mamy klucz. Mm, coś pięknego. Kolejne dwa, czyli gwiazda i rolki. Mamy gwiazdę. Ale przeloty, zobacz jakie.
No poczekaj, może się rozwinie.
Eee, tu nic. No, do końca nic.
Ale czasem jest tak, nie? Że się nie otwiera, nie otwiera, a później
No, ostatnie symbole, no. Czapka i kwiat.
wpadną ci korony i zobacz, naraz dwie linie.
No. Czapka i kwiat. Czapka i kwiat. Mamy czapkę.
Tutaj nic i na dole też nic. Podkowa i łódź. Tu mamy łódkę.
I jeszcze jedną.
I jeszcze jedną. Tu mamy podkowę. Tutaj łódka. Tu łódka. Tutaj. Tu.
Zobacz, jak się zmobilizowała zdrapka.
No dobra, zobaczymy, jak dalej jej pójdzie. Sprawdzamy kolejne dwa. Tęcza i cytryna. Tęcza i cytryna. Tu mamy dwie tęcze, nawet trzy. Tu mamy tęczę, tu mamy cytrynę, tu mamy komplet i na dole pusto. Kolejne dwa, czyli parasol i piłka. I tak, tu jedna piłka, tu druga. Tu mamy jeszcze piłkę i to będzie na tyle. Więc kolejne dwa, czyli kości i popcorn. Kości i popcorn. Mamy kości.
I popcorn na fioletowej.
Tak. Tu mamy popcorn. I na dole mamy popcorn. Dwa przedostatnie, czyli wiatrak i diament. Wiatrak i diament. Tu mamy wiatrak. Tu mamy wiatrak i tutaj. Wiatrak i diament. Wiatrak i na dole diament.
No jeszcze jest szansa, Michu.
No dobra, sprawdzamy dwa ostatnie, czyli rower i serce. Rower i serce. Mamy rower. Tu mamy rower. Tu mamy rower. Tutaj. I tu mamy serducho. No i co? Sprawdzamy. Na to wychodzi, że kolejna pusta. Tak jest. No to zobacz, mamy zupełną odwrotność wczorajszego odcinka, nie?
Ale poczekaj, sam mówiłeś, że jeszcze może się zadziać. Masz dwie największe zdrapki przed sobą.
No tak, jeszcze mamy dwie bombki. A jedną z nich jest dwie bombki.
Mamy dwie co?
Jedną z nich jest ekstremalne siedem z numerem siedem. I szukamy tych siódemek albo symboli.
Może ci większe troszeczkę zrobię, co? Bo to są tak maleńkie te liczby.
No możesz.
O.
Dobra, zaczynamy piętnastką. trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści, dziewiętnaście, trzynaście, szesnaście, dwa, dwadzieścia cztery, dziewięć, osiemnaście, dziesięć, trzydzieści jeden, pięć,
No zbliżasz się do siódemki.
dwanaście, sześć, cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, jedenaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć i,
O, jak blisko.
i osiem. Tak, zgadza się. Tu kontrolne też są różne. No dobra, to co? Ostatnia szansa.
I teraz, Michu, wisienka.
Mamy Giga siedem z piątym numerem i jedziemy.
Siódemka albo mnożniki.
Albo mnożniki najlepiej razy pięć. O, mamy kamę.
A zobacz, jak miło zaczynasz. No i zobacz, co by ci ta kama twoja dała. sto pięćdziesiąt złotych.
No, może mi da. Zobaczymy po odcinku. Drzewko, parasol, kot, gruszka, dzwonek, auto, świat, gitara, kawa, korona, księżyc, portfel. No w innej zdrapce portfel by wygrał.
No.
Pióro, radio, truskawka, pierścionek, pies, banany, samolot, bank. Niżej mamy arbuza, zegarek, skuter, lupa i ostatnie gry, w których mamy klucz, ptak, jabłko i, i mamy tęczę.
Ale masz jeszcze bonusa. Jest szansa, Michu.
No, mamy jeszcze bonusa, w której szukamy kwoty.
A teraz stówka w bonusie i Michu. A zobacz też statek. Też miałeś w zeszłym odcinku, nie?
Tak.
Też płynęliśmy w podróż, a tym razem popłyniemy, Michu, z pustymi kieszeniami.
Kontrolne. Mamy różne.
Ale zobacz, jak to się złożyło. Wczorajszy miks, prawie wszystko było wygrane. A dzisiaj, no nie prawie, a sto procent przegranych.
Ale jak to się mówi, raz pod wozem, raz na wozie, raz zyskamy, raz stracimy. I na tym, kochani, polega właśnie zabawa ze zdrapkami.
Tak, tym bardziej, że my nie traktujemy tego jako forma zarobku. My się przy tym dobrze bawimy.
Tak, fajnie jest, jak coś wpada.
Jak nic nie wpada, nic się nie dzieje.
No właśnie. Także, kochani, tym razem akurat nam nie poszło, ale już teraz trzymajcie kciuki za moje bliźniaki z jednej patki. A mamy dwa poczety?
Mhm.
Poczty? Jak to się mówi?
Po, poczekaj.
Dwa razy mamy sym... Dwa razy mamy bonus poczet. O, i mi się wydaje, że tak będzie fajnie. Także, kochani, bliźniaki to już ja będę kręciła, także już trzymajcie mocno kciuki. A tymczasem już się żegnamy z Wami. Dziękujemy Wam pięknie za dzisiejszą obecność. Dziękujemy Wam również za trzymanie za nas kciuków, za przemiłe, ciepłe komentarze w naszą stronę, za wszystkie lajki i udostępnienia. I oczywiście, kochani, że bawicie się każdego dnia razem z nami. Serdecznie dziękujemy i...
Do następnego.
I się właśnie z Wami żegnamy. Do następnego. Pa!
A.